Via, via, vi. Via, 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 vi. Via, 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 vi.
I w podłogę.
Via, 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 vi.
Jeszcze raz.
Via, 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 vi.
I tak niezmiernie miło, że dostaliśmy zaproszenie i że jak gdyby Olsztyn zaczyna co nieco mówić o tym, że w ogóle jest taka grupa, która reprezentuje miasto Olsztyn w zmaganiach telewizyjnych. Co cieszy nas, mam nadzieję, że tych informacji o nas będzie coraz więcej, bo nie ukrywamy, że to dużo zależy od ludzi, tak? Czy zostaniemy w programie. Możemy się starać śpiewać najlepiej i robić cudawianki niewidy i nie wiadomo co, ale tak, wsparcie nam też jest potrzebne, więc mamy nadzieję, że będzie tego coraz więcej.
Ain't got time. Ain't got time.
You can't see for I'm control of wooden mind. I guess you heard it, haven't you found out? There's no way back.